Gemini Ultra, AI Google DeepMind. Zmienia symulację rzeczywistości? Witajcie na kanale. Dziś mamy dla Was absolutny hit prosto ze świata sztucznej inteligencji, który dosłownie zmienia zasady gry. Google DeepMind po raz kolejny przesunęło granice możliwości, prezentując Project Gemini Ultra. Model AI, który nie tylko rozumie złożone symulacje rzeczywistości, ale potrafi je przewidywać i aktywnie modyfikować z niesamowitą precyzją, bo aż 99% skutecznością. To prawdziwy game changer. Czy to początek ery, w której AI będzie projektować naszą przyszłość i realnie wpływać na kształt świata? Jakie implikacje ma ta technologia dla nauki, inżynierii, medycyny, a nawet rozrywki? W tym filmie zanurkujemy głębiej w to przełomowe odkrycie, analizując, co Gemini Ultra potrafi i jak może wpłynąć na nasze życie. Od optymalizacji procesów przemysłowych, przez rozwój wirtualnych światów i metawersum, aż po zupełnie nowe podejścia w badaniach naukowych, możliwości wydają się nieograniczone i zapierają dech w piersiach. Przygotujcie się na podróż do przyszłości, która dzieje się na naszych oczach. Koniecznie obejrzyjcie do końca, aby poznać pełen obraz tej rewolucji. Nie przegapcie żadnego szczegółu o tej fascynującej technologii. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, zostawić łapkę w górę, jeśli ten temat Was ekscytuje, i podzielić się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jak myślicie, co będzie następne w świecie AI? Wasze opinie są dla nas ważne. Google DeepMind, Gemini Ultra, sztuczna inteligencja, AI prognozy, przyszłość AI, AI Innovation, DeepMind, Tech News, AI Revolution, Simulation.